Cześć, siemanko, z tej strony HEZIK, dzisiaj widzimy się na G4Skins. Moi drodzy, mamy 520 zł i dzisiaj testujemy skrzyneczkę cyferkowy. Zobaczmy sobie, co ta skrzyneczka nam dzisiaj przyniesie. No ale przed odcineczkiem standardowo, mordeczki, zapraszam Was tutaj do wpisania mojego kodziku HEZIK, ewentualnie wejścia z pierwszej linijki opisu. Tutaj Wam plus 5% przy doładowaniu oraz darmową skrzyneczkę Milspec, którą w tym momencie sobie otworzymy 5 razy i zobaczymy, co 5 z Was aktualnie mogłoby dostać, bo zawsze tą skrzyneczkę otwieramy przed odcineczkiem. Po prostu zobaczymy sobie mordeczki, dostajemy jakiegoś famasa tutaj. Myślę, że spoko za friko, może nie są to jakieś mega spoko skinki, jakieś mega drogie, ale wiadomo, jak jest to za darmo, to czemu by nie brać, jak jest za free. Dobra, mordeczki, otwieramy dwie takie skrzynki, może... No po trzy będziemy otwierać. 3 razy 5, 15 skrzyneczek tylko otworzymy, fakt faktem. Oj, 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 mordeczki, dostaliśmy Galila potrójnie i to jest naprawdę mega strata, bo 15 zł z 95 praktycznie, więc naprawdę tutaj nie zapopisała się ta skrzyneczka, fakt faktem. Okej, mamy dwa gloczki, które są już lepsze. Są lepsze 2 zł profitu, ale fakt faktem, to co dostaliśmy na początku, to totalnie mnie zdemotywowało co do tej skrzyneczki i teraz również nie jest to zbyt dobrze, mordeczki. 70 zł straty, no. Powiem wam tak, że widać, że ta skrzyneczka dzisiaj nie za bardzo będzie nam chciała coś ciekawego dać, albo po prostu nie mam na tyle szczęścia, aby ją otwierać. I tutaj, mordeczki kochane, naprawdę jest niezbyt ciekawie, bo już w zasadzie kończy nam się balans, a my nic bardziej ciekawszego nie mamy, więc no tutaj okej, no troszeczkę lepiej, ale fakt faktem to nie jest to, co chciałbym otrzymać z tej skrzyneczki, mordeczki. I otwieramy ostatni raz i mamy gloczka. Gloczka za 35, no to myślę, że chyba tutaj profit jak najbardziej. No mordeczki kochane, mamy no tutaj 316 zł, więc sprzedamy sobie to, niech będzie, zaryzykujmy i otwórzmy tą skrzyneczkę ponownie po 3 razy i 3 razy po w zasadzie stówce wydamy i już nam w zasadzie balans się skończy. Niestety dostajemy jakiegoś famasa przy okazji, ale ten famas, no nie, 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 to nie jest skrzyneczka dla mnie, to nie jest skrzyneczka dla mnie, ewidentnie nie chce mi nic ciekawszego dać, naprawdę. Są tu spoko skinki, no taka emeczka, tutaj AWP, czy kolejna emeczka, SSG, a my dostajemy takie skinki nie za bardzo, co prawdę mówiąc. No i tu emeczka, The Emperor, w końcu coś, co będzie tutaj bardzo dobrym trafem, ale fakt faktem poprosiłem i dostałem. <laughs> Jakby na to nie patrzeć, więc bardzo w porządku, mordeczki. Przynajmniej chociaż tyle, ale fakt faktem teraz dało nam CZT za 3 zł maksymalnie.
Oj, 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 nie, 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 to nie jest dla mnie, nie jest dla mnie. Coś tu się dzieje, 217 zł mordeczki, coś musimy z tego wykminić, bo jeżeli tak dalej będzie, to naprawdę nie będzie zbytnio dobrze. Dlaczego nie mogę tego przesunąć, tylko samo za mnie się przesuwa. Aha, okej, bo ja to nakliknąłem i przesuwałem sam. O, emeczka taka na 5%, uhu. No niestety na pewno jej nie dostaniemy, ale fakt faktem te tańsze itemy będziemy coś tutaj kminić, żeby zrobić coś lepszego. Ja cię kręcę mordeczki, no tak blisko jednak nie siadło. No powiem wam tak, że teraz troszeczkę się zawiodłem, bo mogło to siąść, a jednak nie do końca, jednak nie chciało mi to dać. Dobra, ostatni skin na 5%. Nie wiem, czemu akurat tak ryzykuję, ale no sami widzicie mordeczki, z 500 zł zrobiliśmy 200 i cały czas teraz aktualnie przegrywamy, więc no ale fakt faktem to było w zasadzie na 5%. Dobra, auga takiego gdzieś tutaj sobie ustawimy. Ok, siedzi bardzo w porządku, bardzo w porządku. Dobra, jeszcze tutaj kolejne tutaj na emeczkę. Może teraz całkowicie na lewą stronę. Ja jakbym zostawił, to by siadło. Oj, królu złoty, dlaczego tak zrobiłeś? Dlaczego tak zrobiłeś? No i tutaj <laughs> również bardzo niedobrze, no nie nasza sytuacja tutaj, no całkowicie po drugiej stronie. Dobra, AWP jeszcze. Wybrany przedmiot inną ma wartość, dobra, jak nie ten, to ten. Nie. No dobra, siedzi. Powiem wam tak, że już to tak leciało, że szczerze mówiąc myślałem, że to totalnie nie siądzie, a mimo wszystko się... Ach, no czemu mi to spaliłeś? Dobra, mordeczki, nic tu więcej nie zrobimy, jeżeli nie zaryzykujemy na 15%. I jeżeli siądzie, no to jesteśmy dzisiaj na 0 i do tego 50 zł profitu. Jeżeli nie siądzie, no to cóż zrobimy totalnie dzisiaj G4SKINS nie chciał nam nic ciekawszego dać, więc bardzo proszę, na ostatek, no nie, po drugiej stronie by było poważnie. No nic mordeczki, sami widzieliście dzisiaj totalnie G4 mi tutaj nic ciekawego nie dała, nie miałem totalnie szczęścia, no ale w każdym razie dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do kolejnego, siemano.